Dzień dobry, Ela Smolińska, witam Państwa. Początek września to odpowiedni moment, aby pomyśleć o sadzeniu i podziale piwonii. Są to dość specyficzne rośliny, dlatego warto dowiedzieć się, w jaki sposób je pielęgnować. W tym celu z ogrodową kamerą udaliśmy się do gospodarstwa, które specjalizuje się w produkcji tych pięknych roślin. A ponadto podpowiemy, w jaki sposób dzielić stare kępy liliowców. Zapraszam do Ogrodu bez tajemnic. Piwonie to rośliny utożsamiane z elegancją i dobrobytem. Ich historia sięga siódmego wieku. Początkowo były one uprawiane w Europie, Japonii i Chinach, gdzie cena za jedną roślinę równała się wartości trzech domostw. Obecnie piwonie stanowią bardzo szeroką grupę roślin. Z upływem lat stworzono wiele nowych odmian i gatunków tych roślin. Najprostszy podział wyodrębnia dwie grupy. W jaki sposób możemy podzielić piwonie?
Piwonie dzielimy na piwonie zielne i piwonie drzewiaste. Piwonie zielne mają pędy, które zamierają na zimę, a, pęd, i, a pędy piwonii drzewiastych pozostają na zimę. Wyglądają jak małe krzewy. Z kolei piwonie zielne dzielimy na piwonie lactiflore, to jest piwonia chińska, to właśnie ta, przed którą tutaj stoimy. Potem mamy peonię officinalis, to jest piwonia lekarska. I następna bardzo coraz liczniejsza grupa piwonii z grupy Itoh, to są krzyżówki piwonii drzewiastych z piwonią chińską.
I one mają zupełnie inne liście?
Tak, piwonie, drzewia, piwonie z grupy Itoh mają zupełnie inne liście, bardzo podobne do liści piwonii drzewiastych, ale ich pędy też zamierają na zimę.
Piwonie kwitną w różnych barwach. Najczęściej spotykamy rośliny o białych, różowych i wiśniowych kwiatach. Dostępne są także odmiany o żółtych i pomarańczowych płatkach. Kształt kwiatów peonii również jest zróżnicowany. Spotykamy piwonie o kwiatach pojedynczych, podwójnych, pełnych i tak zwane bombki.
Ludzie najbardziej lubią piwonie o kwiatach pełnych, ale coraz więcej zwolenników odmian o kwiatach typu japońskiego.
Mhm.
Na, ludzie mówią na to piwonie pojedyncze albo puste, ale to są piwonie z grupy japońskich. Czyli mają pojedynczy okółek kwiatów, płatków zewnętrznych, a w środku mają pręciki.
A w jakim miejscu w ogrodzie posadzić te rośliny?
Piwonie powinny być posadzone w miejscu słonecznym. W miejscu zacienionym będą słabo rosły i będą słabo kwitły. Piwonie lubią pełne słońce.
Hmm, a jeśli chodzi o glebę?
Gleba ma zasadnicze znaczenie i jest najważniejsza przy uprawie piwonii. Na glebach bardzo słabych, piaszczystych piwonie słabo rosną i mają, wydają mało kwiatów. Najlepsze piwonie są, rosną na glebach zwięzłych, zasobnych w próchnicę, ale nie mokrych i muszą mieć, gleba musi być przewiewna, musi zawierać dużo składników pokarmowych, wtedy te piwonie są najpiękniejsze.
Peonie to rośliny długowieczne, które w jednym miejscu mogą rosnąć nawet pięćdziesiąt lat. Jednak czasami istnieje potrzeba ich przesadzenia. Jest to niezbędne, jeśli rośliny nie kwitną i słabo się rozrastają, a ich odpowiednia pielęgnacja i nawożenie nie przynoszą żadnych rezultatów. Piwonie przesadzamy także w sytuacji, gdy chcemy je rozmnożyć oraz zaobserwujemy, że posadzone kilka lat temu rośliny rozrosły się i należy je posadzić w większej rozstawie.
Piwonie przesadzamy od, po, na przełomie sierpnia i września. Mniej więcej od piętnastego sierpnia, można nawet przesadzać do końca września. I jest to też uwarunkowane przebiegiem pogody w, w sierpniu, bo jeżeli w sierpniu jest bardzo sucho i bardzo gorąco, to wówczas możemy tą piwonię przesadzać trochę później.
Piwonie najlepiej wykopać w pochmurny dzień po opadach deszczu. Wówczas gleba jest wilgotna i nie dojdzie do przesuszenia systemu korzeniowego.
Tutaj mamy krzew piwonii chińskiej. On ma prawie dziesięć lat w tym, w tym miejscu i teraz postaramy się go wykopać.
Roślinę najlepiej obkopać w odległości dwudziestu do trzydziestu centymetrów od liści, aby nie uszkodzić delikatnych i kruchych korzeni. Następnie podważamy bardzo głęboko od dołu bryłę korzeniową i unosimy ją, trzymając za liście. Wykopanie dziesięcioletniej piwonii wcale nie jest takie proste. Bryła korzeniowa jest bardzo duża i ciężka, dlatego o pomoc poprosiłyśmy pana Konrada, który bez problemu poradził sobie z kilkunastokilogramową piwonią.
Po wykopaniu karpę należy oczyścić z ziemi, aby widoczne były wszystkie pąki i cały układ korzeni. W tym celu najlepiej ustawić roślinę na plastikowej skrzynce i opłukać bieżącą wodą.
Po wykopaniu przewozimy ją w miejsce, w którym możemy korzenie umyć. Przed umyciem piwonii obcinamy pędy. Robimy to mniej więcej na jakieś pięć do pięć centymetrów nad powierzchnię ziemi. Obcinając te pędy, będzie nam wygodniej je myć, korzenie.
Mhm. A co robimy z takimi piwoniami, które jeszcze rosną w gruncie i nie będziemy ich w tym roku przesadzać?
Właśnie, takie piwonie również muszą mieć, muszą mieć przed zimą ścięte liście, ale dokonujemy tego dopiero pod koniec września albo po pierwszych przymrozkach. Chodzi o to, żeby roślina mogła wycofać z liści i pędów składniki pokarmowe i zgromadzić się w korzeniach. Poza tym, jeżeli są liście piwonii są zdrowe, to również są ozdobą przez całe lato po kwitnieniu, aż do późnej jesieni.
A czy na takiej samej wysokości je skracamy, te w gruncie, czy, czy troszeczkę wyżej?
Nie, te w gruncie też możemy, obcinamy mniej więcej do, maksimum do dziesięciu centymetrów nad powierzchnią, nad powierzchnią ziemi. Co jest jeszcze ważne przy jesiennym obcinaniu liści piwonii? Jeżeli jakiekolwiek występują na nich jakieś choroby, to zarodniki grzybów, to po prostu obcinając liście likwidujemy źródło infekcji. I dlatego te piwonie mniej wówczas w przyszłym roku będą chorować.
Mhm. A czy w ogóle często chorują te rośliny?
Znaczy, piwonie chorują głównie na, są atakowane przez szarą pleśń, mhm. przez Botrytis peoniaceae i one wówczas powodują właśnie takie czarne, czarne liście się robią. Mhm. Bo to jest od i, i obsychają. Jeżeli tego jest bardzo dużo i z tym, że te czarne liście nie, nie, nie widać na nich zarodników grzyba, więc nie są takie groźne. Gdyby, gdyby ta piwonia była bardzo porażona przez tą chorobę, to na tych, porażo-, na tych ciemnych, zasychających liściach byłyby popielate, popielate zarodniki.
Ponieważ piwonie są wrażliwe na szarą pleśń, przed kwitnieniem i w okresie kwitnienia zaleca się wykonać oprysk preparatem grzybobójczym.
Ziemia jest dosyć wilgotna, bo w nocy poprzedniego dnia padał deszcz i roślina jest w dobrej kondycji, po prostu nie są, korzenie nie są zwiędnięte, są bardzo jędrne. To też można jeszcze otrząsnąć. O, ona tu nawet sama nam pękła bez mycia, ale tu jeszcze teraz weźmiemy wodę i, i, i odkręcimy wodę.
Tak.
Tak.
I odsłaniają nam się pąki, tak, i korzenie.
Tak, i całe korzenie.
I wtedy widzimy, czy korzenie są zdrowe, czy są chore. Chore korzenie możemy usunąć. Poza tym umożliwia nam to usunięcie również korzeni chwastów, które, które przez ten parę lat mogły opanować tą karpę. Chcę zobaczyć, jakie one są grube i korzenie są bardzo, korzenie są w sumie bardzo zdrowe,
Tak. I białe, ładne, czyste.
białe w, w środku i widać było, że roślina bardzo głęboko wrastała. O, proszę, tu mamy korzenie chwastów i właśnie przez to mycie też nam to się wszystko ładnie uwidacznia.
Po opłukaniu korzeni najlepiej odczekać kilka godzin, aby karpa lekko obeschła.
Przenosimy piwonie na stół, bo jest to najwygodniej, najwygodniej jest dziel-, podzielić. Nie w kucki, tylko na stojąco. W międzyczasie ona sama pękła i nam się oddzieliła. O, musimy delikatnie ją oddzielić. I teraz oczywiście nie wszystko, jeżeli chcemy, to możemy ją bardziej dokładnie umyć, ale tyle już nam wystarczy. Na potrzeby przez piwoni, które posadzimy potem do, w naszym ogrodzie, to lepiej jest, jeżeli rośliny nie będą zbyt małe. Mhm. Więc tutaj możemy je podzielić na, na, najwyżej na dwie części. Staramy się włożyć, ta, tak, my dzielimy sierpakami, bo jest, one są, mają y, krótkie to ostrze i, i nie, nie, nie ruszające się.
Jakimś nożykiem najlepiej, tak?
Wkładamy pomiędzy korzenie piwoni i staramy się to o, odciąć. I to jest jedna gotowa y, sadzonka, część, tak.
I to jest jedna gotowa już, czy jeszcze?
Tak jak mówię, że można jeszcze ją dokładnie umyć. Tu mamy taki stary korzeń obumarły. Możemy to obciąć, usunąć. Teraz przed sadzeniem musimy skrócić korzenie. Korzenie cieńsze skracamy mniej, korzenie grubsze skracamy bardziej.
A z tym takim grubym co robimy?
Tym grubym obcinamy go mniej więcej do tej, o, do tej połowy.
Połowę.
A tutaj są młode korzenie, którym obcinamy tylko końcówki.
Mhm.
Poza tym to mamy już jedną sadzonkę. To jest taka sadzonka trzy pięciooczkowa, nawet większa. I te pędy, pędy możemy jeszcze przyciąć krócej, o, w ten sposób.
Podczas podziału roślinę oczyszczamy ze zgniłych oraz martwych części pędów i korzeni. Aby peonie zakwitły już w przyszłym roku, nie należy ciąć ich na bardzo małe sadzonki. Najlepiej jak każda z nich będzie składać się z kilku pąków.
Tą sadzonkę zostawimy całą jedną, dlatego że, znaczy możemy ją jeszcze podzielić na pół, ale ponieważ chcemy, żeby mieć szybko efekt w ogrodzie, to nie musimy jej tak bardzo drobić. Na, na potrzeb właśnie swojego własnego ogrodu nie musimy tak tych roślin bardzo dzielić. I teraz obcinamy korzenie. Tu mamy taki bardzo splątany ten korzeń. Możemy go obciąć, żeby był tak.
Czyli wszystkie te krzyżujące się.
Tak, wszystkie krzyżujące się korzenie obcinamy. Obcinanie korzeni ma na, ma na celu pobudzić roślinę do tworzenia nowych korzeni, bo jeżeli by miała, jeżeli ma zbyt dużo korzeni swoich starych, to ona nie, czerpie składniki pokarmowe ze swoich, ze swoich starych korzeni i jakby nie zmuszamy jej do tworzenia nowych. Te wszystkie cienkie korzonki po prostu tylko lekko skracamy. Przed podziałem rośliny tak ją ruszamy, żeby sprawdzić, gdzie są najba-, naj-, takie newralgiczne punkty, gdzie ona sama może pęknąć. Tutaj właśnie też następna nam się oddziela taka część. O, proszę zobaczyć. To był, to jest gruby, tak, to jest korzeń, na pewno był, yy, to był, to jest pierwszy korzeń, z którym ta roślina była posadzona te dziesięć lat temu.
O, jaki gruby ten korzeń.
Tutaj jest dosyć sporo takich yy, już bardzo obumarłych części, które możemy oczyścić.
Mhm.
Jeżeli chcemy, to możemy ją jeszcze, jeszcze domyć, prawda?
Mhm. I to też skracamy.
To też skracamy. To też skracamy. Tu może będzie wygodniej
No ciężko.
sekatorem. A to się wszystko da zrobić. O, proszę bardzo.
I tu w środku ma taki... To...
Tak, to już jest, to jest bardzo stary korzeń i on się starzeje od środka. Z czasem to on będzie zupełnie pusty w środku.
Podzielone piwonie zaleca się zaprawić w preparacie grzybobójczym, na przykład Merpanie, z którego sporządzamy roztwór o półprocentowym stężeniu. Jak przygotować taką zawiesinę?
Yy, odmierzoną ilość preparatu yy, należy wsypać do yy, mniejszego naczynia, na przykład jakiegoś wiaderka, i wlewać yy, sukcesywnie wodę, tak żeby stopniowo rozrabiać tą, ten preparat. Dlatego, że on się nie rozpuszcza w wodzie, tylko tworzy zawiesinę.
Mhm.
Jeżeli wsypiemy preparat do wody, to porobią nam się grudki, których potem nie możemy rozpuścić. A z kolei jeżeli bardzo szybko wlejemy wodę do preparatu, to też nam mogą się zrobić kluski. Mhm. Wkładamy piwonie, albo jeżeli mamy rękawiczki, to możemy włożyć je do, do, do tego pre, do pre, dobrze rozmieszanego preparatu i moczymy je dwadzieścia do pół godziny maksimum.
I potem od razu już...
Potem, potem, potem wyjmujemy. Roślina powinna obeschnąć, potem preparat wtedy wnika, wnika w te korzenie i sadzimy do ziemi suchą roślinę.
Tak przygotowany materiał najlepiej odstawić na jeden dzień do wyschnięcia, po czym posadzić bezpośrednio do gruntu bądź donicy. W tym samym okresie można dzielić także stare karpy liliowców. Zaleca się przeprowadzić ten zabieg jesienią, gdyż wiosną korzenie są bardzo kruche i łatwiej ulegają uszkodzeniu. Liliowce najlepiej przesadzać co pięć lat.
Wykopujemy tak, co najmniej dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia centymetrów od, od korzeni. Najpierw musimy karpę dobrze ok-, okopać, żeby korzenie, które będą wykopane, były jak najdłuższe. Liliowce są prostsze do podzielenia. Na początku możemy, obcinamy liście, żeby nam mniej więcej na wysokość do dziesięciu centymetrów i w zależności od tego, jakie chcemy sadzonki, czy większe, czy mniejsze, po prostu je sobie oddzielamy. Jeżeli jest, mam taką mniejszą sadzonkę, tu mamy sadzonkę z dwoma pędami, może taką zostawimy. Przycinamy jej korzenie na mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów. O tej porze roku przesadzamy, dzielimy. Jeżeli jest konieczność, to używamy noża, bo w-, wtedy nam te rośliny się wsadzamy pomiędzy, pomiędzy liście i sobie pomagamy. O, obcinamy pędy i mamy następną, następne. Korzenie wyrównu-, wyrównujemy, żeby nam było łatwiej, y, na-, łatwiej nam posadzić. Liliowce generalnie nie, nie wymagają zaprawiania, chyba żeby miałyby oznaki jakichś chorób, to wtedy trzeba by było je jeszcze dokładnie umyć i wówczas zaprawić. No, czasami się roz-, y, liliowce rozpadają się na takie pojedyncze, y, roślinki, ale generalnie to lepiej posadzić roślinę większą. O, będzie, o, proszę. I, i w, nie potrzeba jej, jak można, to nawet w tym samym dniu, czy nie potrzeba jej przesuszać, wręcz przeciwnie, korzenie powinny być raczej nieprzesuszone i możemy sadzić.
Osuszone sadzonki piwonii najlepiej sadzić na słonecznych i suchych stanowiskach. Rośliny nie lubią gleb kwaśnych, dobrze rosną w podłożu zbliżonym do neutralnego P H. Warto pamiętać o odpowiedniej głębokości sadzenia oraz zaprawieniu dołka kompostem bądź obornikiem.
Wykopaliśmy dołek na mniej więcej na pół, głębokość półtora szpadla. Na dno tego dołka y, y, wsypiemy granulowany obornik, który musimy z tą ziemią wymieszać. Jeżeli mamy dobrze przefermentowany obornik, to również kładziemy na, tego dno, na dno tego dołka i zasypujemy go ziemią z wierzchniej warstwy gleby.
Karpy piwonii przysypujemy ziemią w taki sposób, aby pąki rośliny znalazły się od trzech do pięciu centymetrów pod powierzchnią ziemi. W sytuacji, gdy umieścimy je zbyt głęboko, nie zakwitną w przyszłym roku po posadzeniu. Natomiast w kolejnych latach roślina sama usytuuje pąki na odpowiedniej wysokości. W ogrodzie peonie najlepiej sadzić w rozstawie od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu centymetrów, gdyż po kilku latach krzew może osiągnąć znaczne rozmiary. Sadzenie liliowców jest dużo prostsze.
Wykopujemy dołek, musi być on co najmniej na głębokość szpadla. Chodzi o to, żeby korzenie nie zawinały nam się przy sadzeniu, tylko były pionowo, były skierowane ku dołowi. Stawiamy roślinę mniej więcej w ten sposób i musi na głębokość sadzenia, tak jak rosła. Tutaj mamy to przejście między takie białe miejsce i to białe miejsce musi być przykryte ziemią. O, i przysypujemy, przysypujemy ziemią i już mamy liliowca posadzonego. Liliowce możemy posadzić w rozstawie minimum dwadzieścia pięć centymetrów jednej od drugiej, w te odmiany karłowe, a odmiany, odmiany silnie rosnące nawet co czterdzieści centymetrów.
Liliowce i piwonie rosną w jednym miejscu przez kilkanaście lat. Dlatego pamiętajmy o starannym przygotowaniu podłoża oraz odpowiednim doborze stanowiska. Wpłynie to korzystnie na ich coroczne, obfite kwitnienie. A już za tydzień w kolejnym odcinku Ogrodu Bez Tajemnic przedstawimy Państwu kolorowe żurawki.
To jest bardzo łatwa w uprawie roślina, którą wszystkim polecam. Początkowo właśnie zapanowała moda na te żurawki, wymyślono je jako taką dekorację do doniczek, do skrzynek. Zaczęto po prostu udoskonalać te dziko rosnące odmiany. I nikt się nie spodziewał, że zrobią aż taką furorę i ta hodowla pójdzie w takim kierunku, że w tej chwili mamy wybór naprawdę bardzo ogromny.
Oraz podpowiemy, z jakich roślin warto stworzyć jesienne nasadzenia w donicach i skrzyniach balkonowych. A jak ona się nazywa, ta roślinka?
To jest ceratostigma ołownikowata. Pięknie kwitnie.
I tutaj jeszcze taka o takich paseczkach delikatnych.
To jest kolejna nowość.
Ona właśnie ma takie przebarwienia czerwone i właśnie co jest charakterystyczne, jeśli ona ma trochę tego czerwonego, to już wówczas nadaje się do e, uprawy na słońcu, czyli je można uprawiać na słońcu.
Mhm. Do zobaczenia za tydzień.